Plastusiowy pamiętnik, rozdział Jak się ze mną poznali ci, co w książkach mieszkali. Dzisiaj to był dobry dzień, bo Tosia wydawała książki. Ale prawda, zapomniałem napisać, że nasza klasa to ma własną bibliotekę. Ta biblioteka to jest taka ładna, że nie wiem. I duża. Chyba z 5 razy większa od naszego piórnika. Wszystkie książki w bibliotece są obłożone w niebieski papier i mają zakładki z niebieskiej tasiemki. Niektóre książki to są bez obrazków, ale inne to mają śliczne obrazki, że chciałbym je cały dzień oglądać. W jednej książce to są tacy braciszkowie jagodowi i siostrzyczki borówczanki z lasu i oni jeżdżą w prawdziwego szczura. Nie, w gumę myszkę. Prawdziwym wózkiem, nie takim z pudełka od zapałek. Ja ich prosiłem, żeby mnie zabrali. Oni się zgodzili i zawołali prrr i szczur stanął. Już miałem wsiąść i pojechać z nimi do tego ich jagodowego kraju. Ale spojrzałem na Tosię i zrobiło mi się strasznie żal i zostałem. A potem przyszedł jeden chłopiec, Antek, i zwrócił książkę bez okładki. Tosia bardzo się gniewała i mówiła, że nie wolno z książek zdejmować okładek, bo się niszczą, bo te książki są dla wszystkich i wszyscy o nie dbać muszą. Ja wcale nie wiem, dlaczego Tosia tak się gniewała, bo ja to byłem bardzo zadowolony, że ten chłopiec zdjął ten papier, bo tam na tej książce był śliczny obrazek na okładce. Na tym obrazku był taki duży chłopczyk jak Tosia i rozmawiał z takim maciupeńkim ludzikiem jak ja. Jak go zobaczyłem, to go ucałowałem i zapytałem, jak się nazywa. A on zawołał, jestem ci bardzo rad, a nazywam się Skrzat. A ja mu powiedziałem, że się nazywam Plastuś i zapytałem go, gdzie mieszka. A on powiedział, że w Wojtusiowej izbie, a ja, że w Tosinym piórniku. I już nic więcej nie zdążyliśmy sobie powiedzieć, bo Tosia wzięła książkę i obłożyła ją w nowy niebieski papier. A potem pani nasza przyszła i czytała dzieciom taką piękną historię o sierotce Marysi, o gąskach i o lisku. I potem ktoś kogoś zjadł, tylko nie wiem, czy lisek gąski, czy gąski liska, bo okropnie płakałem. Ale potem krasnoludki, takie malutkie jak ja, pomogły Marysi i wszystko było dobrze. Oj, jak ja lubię czytać książki z obrazkami.
A teraz rozdział o tym, jak od Lodzi dostałem samochodzik. Dzisiaj rano myślę sobie, jakie szczęśliwe te siostry borówczanki i braciszkowie Jagodowi, że mają taki śliczny wózek i mogą nim jeździć. A tu niespodzianka. Ale muszę opisać wszystko od samego początku. My przynosimy zawsze ze sobą do klasy drugie śniadanie. To drugie śniadanie siedzi sobie w kąciku teczki i bardzo się boi, żeby go książki nie zgniotły. Ale nasze książki leżą zawsze w teczce równiutko i nikomu jeszcze nie zrobiły krzywdy. Drugie śniadanie jest zawinięte w białą bibułkę i w śliczną serwetkę. Tych serwetek jest aż 4 na zmianę. Na jednej wyszyte są dwa kogutki, co mają żółte budki. Na drugiej zające, co skaczą po łące. Na trzeciej samochodzik czerwony, co jedzie w dalekie strony. A na czwartej ja, Plastuś. To jest mój portret. Mam na tym portrecie śliczne, odstające uszy i piękny czerwony nos. Koleżanki Tosi nie mogą się napatrzeć na te nasze serwetki. Lodzi to najbardziej ze wszystkiego podobał się ten czerwony samochodzik. Więc myśmy jej zrobili niespodziankę. Wzięła Tosia płótna kolorowych nitek z kwiatkowego pudełka, szyła, szyła, uwijała się. Wyszyła na serwetce czerwony samochodzik i dała Lodzi w prezencie. My dzisiaj przychodzimy do klasy, a tu naszej ławce koło kałamarza stoi takie malusieńkie czerwone auto. To auto dla mnie Lodzia zrobiła. Ono było podobne z pudełka od zapałek, ale było oklejone czerwonym papierem i miało kółka ze szpulek. Tak się ucieszyłem, że sam nie wiedziałem, co robić z radości. Zaraz wsiadłem do tego auta i zacząłem jeździć po całej ławce. Tylko się nie rozbij, Plastusiu. Jak ci z piórnika zobaczyli, to podnieśli ogromny krzyk, że i oni chcą jeździć autem. Guma myszka dalej się pchać, ale jej nie wziąłem, bo za gruba, rozsadziłaby mi auto. Ołówek chciał się przejechać, ale go nie mogłem zabrać, bo za długi. Fiknąłby zaraz z auta. A tutaj zwiedziały się o moim aucie panny z włóczki, więc pisku narobiły i dalej się tłoczyć po swojemu do samochodu. Ale ich nie zabrałem, bo zaraz powylatywałyby z auta i byłoby nieszczęście.
Wziąłem tylko jedną stalówkę, co bardzo porządnie umie pisać i nigdy kleksa nie zrobiła w zeszycie. Niech się przejedzie. Zresztą, jak guma myszka trochę schudnie i ołówek zmaleje, a panny z włóczki zmądrzeją, to może ich kiedy przewiozę. To moje auto jest jeszcze ładniejsze od tego wózka, co nim jeździły siostry Borówczanki i braciszkowe Jagody Dowi w tej książce. A teraz rozdział Kogo się pantofel boi i o tym, co Fikuś nabroił. Mamy w domu nowego pieska. Ten piesek nazywa się Fikuś. Fikuś jest taki śmieszny, że wcale nie można wytrzymać. Trzeba się tylko okropnie pilnować, żeby nie spaść ze stołu, bo Fikuś wszystko tarmosi. Najwięcej to się go boją pantofle. Te pantofle to są bardzo biedne, bo Tosia i Jacek często nie chowają ich do szafki, tylko zostawiają na podłodze. Biedne pantofle wpychają się jak mogą najdalej w kącik pod łóżkiem, ale Fikuś zawsze je wypatrzy. Rzuca się na pantofel, chwyta za piętę. Wrr, wrr, ja ci tu pokażę, wrr, ja ci tu sprawię, warczy i przewraca oczami. <clears throat> A biedny pantofel mdleje ze strachu i zwisa nosem aż do ziemi. Czasami jeżeli wejdzie do pokoju mruczek, to Fikuś buch ciska pantofel na środek pokoju i hopsa sa skacze do mruczka. Ale mruczek to nie pantofel. Oho! Nasroży się, grzbiet wygnie, parsknie parę razy i bęc, bęc, Fikusia po mordzie. Mordce, przepraszam. Ale dzisiaj to Fikuś zrobił dużą szkodę. Do nas przychodzi teraz na obiady Lodzia. Przyszliśmy ze szkoły i dziewczynki zdjęły palta i czapki. Lodzia chciała powiesić je w przedpokoju, ale Tosia powiedziała, że ma wieszadło urwane i że nie warto. Cisnęły wszystko na krzesło i poszły na obiad. Ja siedzę sobie na piórniku, patrzę, a tu leci Fikuś. Wspiął się na krzesło, obwąchał ubranie, haps, złapał czapkę Lodzi i dalej, że ją tarmosić i szarpać i warczeć. Ja zacząłem wołać: ratunku, ratunku, ile tylko sił, ale nikt nie słyszał. Mruczek akurat nie wszedł do pokoju, a czapeczka nie jest taka twarda jak pantofel. Kiedy dziewczynki przyszły odrabiać lekcje, to z Lodzi czapeczki zostały już tylko strzępy. Tosia się rozpłakała, bo to ona nie dała Lodzi powiesić ubrania.
Jak to dobrze, że ja mam kubraczek z plasteliny przyrośnięty do siebie. To najwygodniej. Ale gdybym miał ubranie osobno, to zrobiłbym sobie wieszadło z ołówka i z pluskiewek, a ramionczka ze stalówek i tak by wszystko wisiało pięknie, że aż ha. <clears throat> Żaden fikuś nie podarłby mi czapki, ale wszystko się dobrze skończyło, bo mama Tosi zrobiła zaraz dla Lodzi szydełkiem nową czapeczkę, a z resztek zrobiły dziewczynki na moje utrapienie jeszcze więcej panien z włóczki. Teraz rozdział Bawimy się w chowanki. Same niespodzianki. U nas w domu jest teraz bardzo wesoło, bo Lodzia przynosi ze sobą lalkę Klarcię. Po obiedzie wszyscy razem uczymy się lekcji, a potem się pysznie bawimy do wieczora. Dzisiaj tośmy się uczyli z takiej niebieskiej, nowej książeczki wierszyka o gałgankowej laleczce. Tam było tak. Ta laleczka gałgankowa wciąż się jak nie gdzieś chowa. Było jeszcze o tym, jak się ta laleczka chowa do popielnika i do mysiej norki i w różne miejsca. Nam się to okropnie podobało i zaraz zaczęliśmy wołać z Klarcią, że i my też chcemy się chować, więc była zabawa w chowanego. Raz się chowała Klarcia, a raz ja. Ale ja się lepiej chowałem, bo jestem mniejszy i nie mam zielonej sukni w czerwone kwiateczki. To mnie nie widać. Chowałem się w różne miejsca. Za książki na półce w pokoiku Petroneli, a Tosia mówiła ciepło, ciepło, zimno, zimno, a Lodzia szukała. Ale raz schowałem się za jakiś koszyczek, co stał w kąciku. Myślę sobie, tu mnie nikt nie znajdzie. Nawet czubka nosa mi nie widać. Stoję cichutko, czekam. Tosia ciągle powtarza zimno, zimno, ciepło, ciepło. A tu się ktoś skrada po cichutku i łaps mnie w pół i hops do góry. Ojej, co to było? Bęcnąłem na środek pokoju. Pogubiłem oba pantofle, rozpłaszczyłem sobie nos o podłogę. To ten nasz szkaradny mruczek. Myślał, że chcę się z nim bawić, bo stanąłem koło jego koszyczka. A Tosia się śmieje, że mruczek mnie prędzej znalazł niż Lodzia. Z Klarcią to było jeszcze lepiej. Usiadła pod kwiatuszkiem na brzegu doniczki, a że jest troszkę krzywa w pasie, przechyliła się na jeden boczek i chlub. Wpadła do akwarium ze złotymi rybkami, co tam pod nią stało.
Oj, rybki się poprzelękały. Myślały, że to wieloryb. Klarcia się zamoczyła calutka. Trzeba ją było suszyć na sznurku przy piecu. Takie były pyszne chowanki aż do kolacji. A teraz rozdział o tym, jak każdy spieszy naszą panią ucieszyć. Cała klasa ma wielki kłopot. No bo wszyscy okropnie kochamy naszą panią, a tu nadchodzi Dzień Nauczyciela i nikt nie wie, co dla pani zrobić, żeby się cieszyła. Urządziliśmy nawet naradę w piórniku. Ale nic z tego nie wyszło, bo każdy chciał czego innego. Pióro chciało koniecznie, żeby coś napisać, ołówek, żeby narysować, guma myszka, żeby powycierać ładnie, co tylko ołówek narysuje. Farby, żeby namalować śliczny obrazek, scyzoryk, żeby wystrugać coś ładnego, taki wiatraczek albo co ja wołałem, żeby koniecznie ulepić coś z plasteliny. I w żaden sposób nie mogliśmy się pogodzić. A Tosia chodzi skłopotana, nawet z nami mało rozmawia. Aż tu przyjechała do nas ze wsi babcia Tosi. Taka wesoła babcia w okularach i w łapciach. Przywiozła babcia dużo kolorowych gałganków, wstążeczek, szmatek. Uszyła dla Petroneli piękną suknię od niedzieli, a dla mnie kabatek. Jak to Tosia zobaczyła, aż z uciechy podskoczyła. Babciu, to może by naszej pani wyszyć coś ładnego na ten jej dzień. A pewno, mówi babcia, to każdego ucieszy. Weź szare płótno, wytniemy serwetkę. Ja ci ją ładnie obdziergam, a ty w rożku wyszyjesz kolorową włóczką, co tylko będziesz chciała. <clears throat> Jak ta nowina wpadła igle w ucho, to w pudełko od robót zaraz się zrobił ruch. Wszystkie kolorowe włóczki aż się ponapuszczały z radości i z dumy. A my wszyscy chcieliśmy być wyszyci w rożku. I guma myszka, i ołówek, i pióro, no i ja także. Ale babcia mówi, że najładniej wyszyć kwiatki. Więc wyszyła Tosia niezapominajki, żeby pani nigdy o nas nie zapomniała. Serwetkę owinęło się w bibułkę i zawiązało różową wstążeczką na kokardkę. A jak naszą serwetkę zobaczyły dzieci w klasie, to zaraz w krzyk, że i one także wyszyją. No i tych serwetek tyle się zrobiło, co palców u obu rąk. Ja jeszcze nie potrafię do tylu policzyć. A każda serwetka była inna. Na jednych były kwiatki, na innych ptaszki albo motylki, rybki, misie. A ten Adrian to nawet wyszył mnie, Plastusia, z odstającymi uszami.
Takie wszystkie były śliczne, że pani aż w ręce klaskała z radości. A potem my z Tosią mówiliśmy pani wierszyk. To znaczy, że ja siedziałem w kieszonce Tosinej białej bluzeczki, a Tosia mówiła tak. Nasza pani, wszystko wiecie, to najlepsza jest na świecie. Wszyscy wiecie, przepraszam, tam było. Taka dobra i wesoła, że się do niej śmieje szkoła. Kiedy płaczemy, to z nami płacze. Kiedy tańczymy, to z nami skacze. Kiedy psocimy, daruje brzdącom. Za to kochamy panią gorąco. No i potem nasza pani tańczyła z nami i bawiliśmy się w ciuciu babkę i w pędraczku Gdzie jesteś. A teraz nowy rozdział o wydmuszkach, o Placku, o Mruczku, Fikusiu i nieznośnym Jacku. Bardzo lubię, kiedy Tosia lekcje odrabia i nikt nam nie przeszkadza. Właśnie wczoraj Tosia pisała w swoim liniowanym zeszycie równiutkie, zgrabne literki, takie śliczne jak w elementarzu, a ja siedziałem sobie na piórniku i po literkach odczytywałem, co też ona napisała. Tam było napisane tak. Ola lubi kota. A tu nagle jak na zawołanie hop, wskakuje na stół Mruczek i zaczyna się bez żadnego szacunku ocierać o Tosi policzek. A psik, wstrętny kocie, krzyknąłem. Zeszyt nam zamażesz. Tosia delikatnie Mruczka odsunęła, pogłaskała po grzbiecie i postawiła na podłodze. A do mnie mówi. Nie gniewaj się, Plastusiu, na Mruczka. On widocznie poczuł, że o nim piszę. Aż zamrugałem oczami. Może to i prawda. Spojrzałem na Mruczka zaciekawiony. Ale kot, jakby nigdy nic, szedł sobie cichutko na kocich łapkach na swoje ulubione miejsce za piecem. Wsunął się tam i umościł, że tylko sam czubek białego ogonka wystawał zza pieca. Tosia zabrała się do zwijania jakiejś ślicznej, różowej wstążeczki, ale w tej chwili babcia zawołała z kuchni. Chodź, Tosieńko, będę piekła placek. Jeżeli chcesz, to jajka wydmucham i dam ci te wydmuszki. Tosia bardzo się ucieszyła i widać z tej radości i z pośpiechu zostawiła nas wszystkich na stole. Nic nie sprzątnęła do szuflady i pobiegła. Siedzę więc sobie na piórniku i myślę, ciekawe, po co Tosi potrzebne te jakieś wydmuszki i ta różowa wstążeczka. Ale nie zdążyłem jeszcze zapytać o to gumy myszki, kiedy drzwi skrzypnęły i wpadł jak bomba Fikuś z babcinym kapciem. A tarmosi go, a warczy, a oczami przewraca, jak to on potrafi. Teraz to już po tym biednym kapciu, myślę sobie, już go nic nie uratuje.
A tu znowu drzwi się otwierają i wpada do pokoju Jacek. W tej chwili Fikuś porzucił na środku pokoju kapeć i drapnął przez szparę w drzwiach. Widocznie pomyślał, że z Jackiem lepiej nie zaczynać. Ale Jacek nawet nie spojrzał na pantofel i od razu podbiegł do naszego stołu. Jak tylko ten Tosi braciszek zaczął się wdrapywać na krzesło, to ja w tej chwilce myk do piórnika. Zatrzasnąłem za sobą wieczko i wołam do kolegów. Uwaga, uwaga, Jacek nadchodzi, alarm! Piórnik w niebezpieczeństwie. Ale ledwo guma myszka zdążyła pisnąć, a stalówki zazgrzytać, kiedy Jacek trach otworzył piórnik. Wtuliłem nos w dno piórnika. Na głowę naciągnąłem sobie wycieraczkę, ale Jacek wcale mnie nie dotknął, tylko długo grzebał w przegródce za ścianką. Wreszcie wyjął kogoś i zatrzasnął z hukiem wieczko. No nic, na tym zakończymy. Do usłyszenia, pa!